Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trochę nas nie było, co? Dostaliśmy parę ym, takich porad, jak mamy nagrywać, podobnie, że jesteśmy za sztywni i nie jest nieśmiesznie, więc ja powiem taki żart, że wchodzi do baru y, mu...
Kim pan jest? Także no, jak widzicie, nie będziemy zarabiać.
To wejdzie na intro. <laughs> Tam było cięcie.
<laughs> Nie będziemy zarabiać na naszym kanale, ale będziemy siedzieć i wspominać te czasy wyjątkowo wspaniale.
Podobnież zajmujemy się sprzedażą nieruchomości, a nie kanałami na YouTubie, więc może nie musimy na tym zarabiać. A tak się ładnie złożyło, że na nieruchomościach też się teraz nie zarabia.
Nie, na nieruchomościach się zarabia, tylko kwestia cierpliwości. Natomiast najważniejsze co do kanałów, żebyśmy my Państwa w kanał nie wpuścili.
Tak jest.
I tutaj zamkniemy nasze otwarcie. <laughs> Łukaszu, ja mam tak naprawdę jeden temat, który mnie bardzo interesuje.
Mhm.
Biorąc pod uwagę to, że mamy już kwiecień, wiosna się zaczęła. Wszystko rośnie, a razem z tym rosną też budynki różne, w różnych miejscach, u różnych deweloperów.
Tak, wyrastają z, z ziemi wręcz.
Dziury z ziemi zmieniły się w fundamenty, a czasem nawet już dachy widać albo okna. I właśnie dzisiaj tym rynkiem pierwotnym, czyli budowami i deweloperami się troszeczkę chcieliśmy zająć, troszeczkę o tym porozmawiać, bo zmiany na rynku, które przyszły, powodują, że rzeczywiście robi się coś ciekawie.
Mhm.
I marzec, końcówka marka, marca i to, co my zrobiliśmy dla naszych klientów, pokazuje nam, że to nie jest tylko i wyłącznie kwestia wydawania się komukolwiek, tylko realnie dzisiaj pierwszą gałęzią rynku nieruchomości, która zrozumiała, że trzeba coś zmienić w polityce sprzedażowej, są deweloperzy.
Trochę tak się mówiło, że deweloperzy w pewnym stopniu kreują i jak y, zaczyna u nich spadać, to u wszystkich spada, jak u nich rośnie, to u, nich, to u wszystkich rośnie.
Ja bym powiedział odwrotnie, że deweloperzy są przedsiębiorcami, tak jak każdy z nas robią coś po to, żeby z tego mieć zysk. I jak widzą, że rynek pozwala na maksymalizację zysku, to to robią. Natomiast jeżeli się zmienia koniunktura, a jednak budować trzeba, sprzedawać zgodnie z planami zapisanymi też, no to muszą być bardziej elastyczni w rozmowach.
Mhm.
I ta elastyczność dzisiaj się pojawia.
Tak.
I jak myślisz, co to powoduje na rynku, ta elastyczność w rozmowie z deweloperem?
Dla dewelopera czy dla klienta to jest pierwsze pytanie.
Dla klienta, jako że ty się zajmujesz kredytami, to tak naprawdę podpowiadam, że chodzi o twoją branżę.
Tak, u nas się mm, zaczęło robić o tyle przyjemnie, że my długo rozmawialiśmy, myśleliśmy w, o różnych projektach rządowych, które miały wchodzić, miały nie wchodzić, ale zapomnieliśmy, że jeden projekt cały czas działa i funkcjonuje. Mam na myśli tutaj mieszkanie bez wkładu własnego. No i tak nam się ładnie wszystko zaczyna dziać i spinać. Mamy kwiecień, przyszły nowe ceny minimalne z metrów, z metra, maksymalne, przepraszam.
Maksymalnie. Niestety są maksymalnymi.
Tak, i okazuje się, że przynajmniej na łódzkim rynku gro tych mieszkań deweloperskich nam się w to łapie, czyli nagle kupujemy mieszkanie bez kuchni i zamiast wydawać pieniądze na wkład własny, to wydajemy go na kuchnię.
Dokładnie tak. Co ważne, bardzo często stoimy w takim punkcie, w którym się martwimy i przeglądamy internet i mówimy, kurczę, ludzie zwariowali. No teoretycznie słyszę od wszystkich dookoła, że ceny spadają, ale szczerze, na wielu ogłoszeniach na rynku wtórnym tego nie widać.
Mhm.
Bo bardzo dużo sprzedających na rynku wtórnym ma w swojej głowie dwa bardzo słyszalne głosy wsparcia. Pierwszy głos wsparcia to mówi, pamiętaj, będzie rządowy projekt kredytu pierwsze klucze. A drugi głos wsparcia, który za niego krzyczy, to jest głos, który mówi, pamiętaj, jak był kredyt dwa procent, to wszyscy twoi sąsiedzi świetnie zarobili, bo ceny mieszkań szły w górę niesamowicie. Więc nie opuszczaj, przyjdzie moment i jeszcze podniesiesz, nie sprzedaj za szybko.
Tak, nie bądź frajer.
Dokładnie tak. Tylko że w tym samym momencie deweloper właśnie ma swoje plany sprzedażowe, które musi dowieść dla akcjonariuszy, dla właścicieli, ale też dlatego, że po prostu finansuje swoją budowę w oparciu o rachunki powiernicze, na których państwo gromadzą środki.
Mhm.
O rachunkach powierniczych i tym bezpieczeństwie jak najbardziej sobie jeszcze pomówimy, bo to jest w ogóle temat, który dla wielu z Państwa jest daleki od tego, żeby go zrozumieć, bo został strasznie zamazany, zaczerniony, utrudniony w takim odbiorze i często mamy wrażenie, że kupowanie dziury w ziemi to strasznie trudna i smutna rzecz i rzeczywiście tak jest, że jest to kawał ciężkiego chleba, ale dzisiaj to tylko i wyłącznie po stronie dewelopera, bo on bardzo dużo musi, a państwo bardzo niewiele mają do zrobienia, a jednocześnie mają prawo w każdej chwili powiedzieć pas, dziękuję, do widzenia. I tak się stało z umowami deweloperskimi w nowej ustawie deweloperskiej. O niej porozmawiamy sobie w kolejnym spotkaniu. Dzisiaj chcemy w piętnaście minut się uwinąć, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, a jeszcze nawiązując do tej dziury w ziemi, o której wspominałeś, bo rzeczywiście było tak lat temu wiele, zanim, no kiedy to był trochę dziki rynek, bo to był trochę dziki rynek, gdzie tak, tak, gdzie te dziury w ziemi e, sprowadziły sporo kłopotów na, na ludzi, bo deweloperzy upadali.
Przed dwa tysiące dwunastym.
Em,
Przyjmijmy, nie zawsze to byli deweloperzy.
tak, tak.
Natomiast my i dzisiaj też, mimo ustawy deweloperskiej, wielu ludzi myli wszystkich budujących nieruchomości z deweloperami.
Dokładnie.
Deweloper to specyficzna instytucja, która wcale nie musi być firmą budowlaną.
Mhm. I teraz mi uciekłem, a już wiem, ale co istotne, sporo klientów za to zapłaciło, za te dziury w ziemi, ale to spowodowało, że trochę to się pozmieniało, że bardzo to się pozmieniało i tak naprawdę Państwo kupując tę dziurę w ziemi jesteście chronieni.
Do samego końca.
Do samego końca, do odbioru kluczy.
Co więcej, no też nie płacicie pełnego, pełnych rat kredytowych, bo macie dziurę w ziemi, nie macie gdzie mieszkać, teraz płacić całą ratę plus jeszcze, nie wiem, wynajmować mieszkanie. Nagle też robią ogromne wydatki w budżecie, a okazuje się, że tak nie jest i to też gdzieś tam pewnie będzie temat.
A dziura w ziemi nie będzie dziurą w ziemi za rok, dostaną Państwo klucze. Trzeba było przez ten rok teoretycznie utrzymywać mieszkanie, w które wynajmujemy, odkładać na remont kuchni, przepraszam, wykończenie, to bardzo słowo znaczące na rynku pierwotnym, bo tutaj tylko wykończamy nieruchomość, nie remontujemy, chyba że ktoś chce dokonywać zmian lokatorskich, takich jak wyburzanie ścian, przenoszenie punktów i tak dalej, ale z każdym deweloperem na pewnym etapie budowy można to umówić i on to zrobi już nam w trakcie swoich prac inwestycyjnych.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast do czego wracamy? Odkładamy na kuchnię, na wykończenie mieszkania, płacimy czynsz, płacimy raty odsetkowe, choć mamy poczucie, że płacimy całą ratę, bo często tak Państwo o tym myślą, że to jest tak samo jak zwykły kredyt.
Mhm.
Nie do końca tak, mamy tam dużą ulgę w tym etapie całego spłacania, ale dzisiaj to, co zaczęliśmy, możemy to wszystko brać bez wkładu własnego. Więc realnie rzecz mówiąc, bardzo dużo środków na samym początku, które odłożyliśmy, możemy przeznaczyć na wykończenie tego mieszkania.
Tak, a ja bym jeszcze zawiązał, nawiązał do jednej rzeczy. Tak, tutaj z twojej perspektywy. Jak widzisz rozmowę z klientem sprzedającym na rynku wtórnym, no i z deweloperem, bo tu są duże różnice, o których jeżeli my nie jesteśmy w procesie, my nigdy tego nie robiliśmy, możemy nie być tego świadomi tak naprawdę nawet.
Znaczy tu pytasz o podejście jednej i drugiej strony do transakcji, czy o podejście do mnie?
Nie, <laughs> jednak nie do ciebie.
<laughs> Jedni i drudzy mnie najczęściej lubią, ale zupełnie szczerze, sprzedający na rynku wtórnym to osoba, która sprzedaje raz. Jeden, jedyny, swoją nieruchomość.
Zazwyczaj, tak.
Czasem jest to spadkowa, czasem się przeprowadza.
Mhm.
No tak jak mówię zazwyczaj, bo statystyka mówi, że w życiu dokonujemy do dwóch transakcji średnio jako Polacy na rynku nieruchomości, to jest dla nas najważniejsze dobro. Natomiast dokonujemy tej transakcji na rynku wtórnym i zawsze mamy te dwa głosy, o których wcześniej wspomniałem. Na zasadzie był kredyt dwa procent, będzie kredyt pierwsze klucze, była szansa zarobić, teraz też się uda, po co się spieszyć, czynsz jest nieduży, jak nie teraz to za pół roku, ale sprzedaję raz i mam jakieś plany. I często też nieruchomości z rynku wtórnego wyceniane są przez właścicieli przez pryzmat ich potrzeb, a nie przez pryzmat tak naprawdę tego, ile one są warte. Jak idziemy i rozmawiamy z właścicielem, słyszymy: Panie Piotrze, ale ja muszę za to kupić to i to.
Mhm.
I daj Bóg, żeby to i to było zawsze proporcjonalnie tańsze od tego, co sprzedajemy, ale zazwyczaj jest niestety odwrotnie i ktoś musi z czegoś zrezygnować.
Wiesz, to, o czym mówisz, jest jeszcze do obronienia.
Deweloper natomiast w naszej rozmowie
Ale ja się spotkałem, przerysuję ten przykład, ale spotkałem się z, rozmawia- z klientami, którzy mówili, a wie pan, ile ten pawlaż mnie kosztował?
Wszyscy jesteśmy emocjonalnie przywiązani do naszych mieszkań.
Prawda?
Deweloper nie jest przywiązany emocjonalnie do swojej nieruchomości, chociażby budował najpiękniejszy projekt. To o ile może się okazać, że zostawi sobie tam najfajniejszy apartament i do niego się przywiąże, będzie dumny z inwestycji, którą realizuje, o tyle co do zasady realizuje tę inwestycję po to, żeby na niej zarobić.
Tak.
I po to, żeby utrzymywać płynność tak wpływów na rachunki powiernicze, jak i wszystkich kwot, które musi zapłacić podwykonawcom, którzy mu ten projekt realizują, bo tak jak mówiliśmy, nie zawsze deweloper posiada własną firmę budowlaną. Czasami ma wykonawcę generalnego i podwykonawców jeszcze, więc duży, złożony proces.
Mhm.
I właśnie ze względu na ten proces deweloperzy albo bezpośrednio zlecają nam obsługę biura sprzedaży, albo ich biura sprzedaży pracują z nami tak, jakbyśmy byli ich zewnętrznym, ale jak najbardziej na pełnych zasadach biurem sprzedaży. I to jest sytuacja, w której ja mogę Państwu przedstawić najciekawszą i najlepszą wersję cennika na dany miesiąc, na dany czas, bo też w przeciwieństwie do rynku wtórnego u deweloperów zmienia się to z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc. Troszeczkę inaczej to wygląda w innych okresach tego samego miesiąca, ale o tych szczegółach zapraszam, chętnie porozmawiamy już tutaj osobiście. Tutaj tak ładnie priv w komentarzach, my się odezwiemy i tak dalej.
Tak, tak.
I co ważne, deweloper ma plan, chce go zrealizować i dostosuje się czasami do oczekiwań właściciela, nowego właściciela, czyli do państwa. Chcecie zmienić harmonogram? Nie ma problemu. Chcecie dłuższy czas na to, żeby pomyśleć o kredycie? Potrzebujecie coś przesunąć? To wszystko jest do dogadania. Wiadomo, są inwestycje, które się kończą już i będzie można niebawem te klucze zobaczyć. Są inwestycje, które są za dwa lata, za trzy. Wszystko to jest kwestia rozmowy, państwa potrzeb, dewelopera możliwości. I my właśnie tu w zakresie, dlatego spytałem, czy chodzi o mnie, czy chodzi o klienta, bo my mamy umiejętność rozmawiania z deweloperami i doświadczenie od lat.
Mhm.
Kupujemy wiele mieszkań dla wielu naszych klientów. Państwo wchodzą z ulicy tylko raz. I tylko raz rozmawiają o swojej nieruchomości. No i co to najważniejsze, każdy deweloper zachwala swoje inwestycje i mówi, że ta obok jest B.
To prawda.
Może nie jest B, ale na pewno nie jest tak fajna jak nasza. My jesteśmy niezależni. Nam na rynku pierwotnym nigdy nie płaci strona kupująca. Zawsze rozliczamy się z budżetów z deweloperami. Natomiast tak jak w pośrednictwie kredytowym, tak w pośrednictwie w obrocie na rynku pierwotnym, realnie rzecz ujmując to, kto mi płaci i ile, nie ma wpływu na to, czy ja zachwalam jedną inwestycję, czy drugą bardziej. Ale kredyt jako rządowy projekt sprzed lat, odkopany, taka mumia wychodząca, mówiąca bierz mnie bez wkładu. Jestem zafascynowany i szczęśliwy, że bardzo wielu ludzi dzisiaj się na to łapie i jednocześnie okazuje, <laughs> łapie, nie łapie, na zasadzie, że to coś strasznego.
Mhm. No,
Zdolność kredytowa i cena metra kwadratowego mieszkania pozwala na to, żeby do tej transakcji dochodziło. I okazuje się, że fantastyczne mieszkanie dla klientów w zeszłym miesiącu wybieraliśmy. Dużo fajniejsze niż to, co dzisiaj trzeba do remontu złapać na rynku wtórnym w Łodzi.
a zauważmy jeszcze to, że Łódź jest o tyle specyficznym miejscem, że u nas ten rynek pierwotny i to jest, nie wiem czy jedyny, ale na pewno jeden z, jeden z nielicznych miejsc w Polsce, gdzie rynek pierwotny jest
To by płakał.
Droższy od rynku wtórnego, dobrze mówię.
Droższy. Chciałem zawsze mówić, że to jest wina tych wszystkich kamienic, które mamy w Łodzi, bo ich jest tutaj więcej niż bezpańskich psów, ale to jednak nie jest kwestia.
Budujemy turno średnicowy, spokojnie. To stan, stan nam się dynamicznie zmienia.
Za wolno i za mało wierców. Ja bym tam trochę rozkręcił regulator jeszcze, ale krzyczą, że nie wolno.
Pociągi pojadą, regulatory wytrzymają.
Czyli Łukaszu, to co ja mówię, z deweloperem fajnie się rozmawia, fajnie się kupuje. To są straszne ogólniki, ale każdy z Państwa ma indywidualną zawsze sytuację, czego innego oczekuje i tak dalej. Problem jest tylko taki, że jak idziecie w fajną lokalizację na rynku wtórnym, podoba Wam się niesamowicie ta lokacja, o której mówiliśmy, że kupowanie mieszkania to kupowanie stylu życia.
Mhm.
I coś mi się bardzo podoba. Idę na rynek wtórny, jest fantastyczny układ osiedla, fajne sklepy dookoła, siłownia, fajna pizzeria, czy też inny, inny pub, do którego lubię chodzić i tak dalej. I chciałbym tu mieszkać, ale to mieszkanie, do którego wchodzę, no jest kurczę, no nieakceptowalne, no brakuje jednego pokoju, ta łazienka jest za mała, nie zmieszczę swoich wszystkich ubrań w tej szafie, którą tutaj mogę wstawić. I kurczę, wychodzę i idę dalej, tak? I mówię, fajnie, że tu jest, a dopiero cztery ulice dalej znajduję mieszkanie, które spełnia moje oczekiwania i które mogę wyremontować. Na rynku pierwotnym, jeżeli znajdziemy inwestycję, która odpowiada nam, jest w fajnym miejscu, ma dostęp do tego, co lubimy, to znajdziemy na pewno mieszkanie, bo w tych inwestycjach jest od pięćdziesięciu do czterystu mieszkań. Układy różne, strony świata, na które okna mają patrzeć różne i siedzimy godzinami, wybieramy najlepszy układ, dobieramy miejsce garażowe w hali, co na rynku wtórnym jest niemożliwe. Wiele budynków z wielkiej płyty nas dzisiaj zaskakuje tylko tym, że jest wewnętrzna, tak zwana piąty dział Księgi Wieczystej, to jest nasz wewnętrzny opis, ale to jest miejsce parkingowe przez zasiedzenie.
Nie ma w ogóle miejsca. Tak.
Pan Czesio spod szóstki ma je na zawsze i jak on odjedzie już do krainy wie- wiecznych dróg, to jego syn tam będzie parkował.
No, ono jest dziedziczne i przechodzi. Ale wiesz, ty masz ten plus, plus. Tą okoliczność, że pracujesz z klientem zarówno kredytowym, jak i gotówkowym. Ja pracuję tylko z klientem kredytowym i y, widzę to w rozmowach, y, słyszę to między, w rozmowach między agentami, że są klienci na rynku wtórnym, którzy mówią, że oni nie chcą klienta kredytowego, bo nie, z różnych powodów.
Mhm. Tak.
Y, po drugie, mamy mieszkania, mamy działki, których nie skredytujemy z różnych powodów.
Mhm.
Ale już prze, przejścia ze spółdzielniami przy spółdzielczu własnościowym prawie do lokalu, to jest, książkę kiedyś o tym napiszemy.
A ma pan wszystkie dokumenty, żeby tą książkę napisać?
Deweloper? Wiem, kto mi ich nie, wiem, kto mi ich nie da.
<laughs> W oryginale?
Deweloper nie ma takich problemów. Przychodzisz jako klient kredytowy, nie ma sprawy.
Mhm.
Dodatkowe dokumenty wystawią ci od ręki, one zawsze są dobrze wystawione. Już pomijam fakt, że jeżeli robimy ileś transakcji na rynku pierwotnym, to często wygląda to w ten sposób, że raz co dwa trzy miesiące deweloper dosyła nam świeże dokumenty, aktualizację i tyle.
Aktualizacja dokumentów.
Jak mamy lekki poślizg banku, to najczęściej deweloper nie zrobi nam z tego tytułu problemu, a jak trzeba, tak jak mówiłeś, zmienić harmonogram, na przykład pod kredyt zero, bez wkładu własnego, to jest to do zrobienia. I to przerabialiśmy.
Z twojej perspektywy ważne rzeczy, a z mojej perspektywy jako kogoś, kto doradza komuś zakup, no to będę też troszeczkę zaczynał od twojej perspektywy.
Mhm.
Kredyt, trzydzieści lat. Czy z wkładem, czy bez, to już nie każdy ma taką samą decyzyjność, ale jakby nie patrzeć. Bierzemy kredyt na trzydzieści lat.
Mhm.
Mamy lat, daj Bóg, dwadzieścia pięć, trzydzieści, skończymy jak będzie sześćdziesiąt. Fajna perspektywa na przyszłość, jakieś tam plany są już zrobione na dłuższą.
Czyli zakładam, że jestem tym super klientem banku, który nigdy nie nadpłaci i da zarobić te wszystkie miliony, które bank sobie założył na mnie.
Ale w podejmowaniu decyzji niestety wielu ludzi myśli, że nigdy nie nadpłaci. Na szczęście tylko podobno siedem lat to boli, a później zaczyna się przyspieszać.
Nie, nie, nie. Wszyscy ludzie myślą, że nadpłacą, ale wszyscy uważają, że biorą na maksymalny okres i nigdy nie spłacą go wcześniej.
Czyli trochę moja historia. A nie, żartuję.
No tak nie wiadomo, o co chodzi. To.
Natomiast wracając do tego wszystkiego, kupujemy na rynku pierwotnym, bierzemy kredyt na trzydzieści lat, mieszkanie nam oddają w przyszłym miesiącu, bo tak się łatwo, ładnie trafiło, że trafiliśmy na inwestycję, w którym coś tam jeszcze fajnego zostało.
Mhm.
Zaczęliśmy spłacać kredyt, zrobiliśmy wykończenie, mieszkamy. Jakie są tego plusy? Po pierwsze, za trzydzieści lat jak kredyt się skończy, jak się okaże, że jednak będziemy go spłacać co do dnia i co do raty, nie przyspieszając, no to mamy trzydziestoletnie mieszkanie, w którym się skończył kredyt i możemy je wystawić na rynek. Dzisiaj na rynku łódzkim w podobnych cenach możemy zakupić mieszkanie do remontu, które jest w budynku, który na dzisiaj ma lat a, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
Czyli za trzydzieści lat.
Czyli za trzydzieści lat witam Wielka Płyto, wiel-, witam konserwatorza zabytków. Może niekoniecznie, myślę, że konserwatorzy nie będą tak pilnować wielkiej płyty jak kamienic, ale co do zasady dzisiaj dla nas przy podejmowaniu decyzji zakupowej często to nie ma znaczenia, bo i tu, i tu się fajnie mieszka.
Mhm.
Tu są fajne części wspólne na tych dużych, dawnych popegierowskich osiedlach, a to się tak nie mówi, popegierowskie, tak?
Nie, to... Znaczy mówię, ale nie w Łodzi, bo tu nie było P G R-u.
To to da... Nie w Łodzi, przepraszam, ja przyjezdny jestem.
No.
E, natomiast no, te dawne gomułkowskie osiedla wyglądają jak wyglądają, mają fantastycznie zagospodarowane części wspólne. Dzisiaj deweloperzy rzeczywiście tego tak bardzo często nie robią, bo mają dużo mniejsze działki, na których, ładnie mówiąc parcele, na których budują, ale co ważne, Za trzydzieści kolejnych lat u tego dewelopera to wszystko będzie miało trochę inny indeks ekologiczny.
Mhm. Mhm.
Pewnie troszeczkę inaczej też będzie wyglądało robienie paszportów energetycznych budynków niż wygląda dzisiaj. Ktoś to zrobi bardzo dokładnie i sprawdzi. Dzisiaj wiemy, jaka jest zasada na rynku funkcjonowania tych dokumentów, więc one są raczej takim, jak to często w Polsce bywa, są, bo muszą, a nie są, bo mówią to, co tam się dzieje. I do tego, do czego zmierzam, może się okazać, że nasze mieszkanie trzydziestoletnie od dewelopera dzisiaj będziemy mogli bez problemu sprzedać, a mieszkanie w bloku albo jeszcze, nie daj Bóg, w kamienicy, która już wtedy będzie miała sto osiemdziesiąt lat, no już niekoniecznie. I nagle się okaże, że nie kupiliśmy mieszkania inwestycyjnego i na starość je sprzedamy i przeprowadzimy się pod miasto na działkę, tylko mamy mieszkanie niesprzedawalne jeszcze z zakazem wynajmu. I wtedy jest już problem troszeczkę inaczej. Wszyscy patrzymy na świat, jak on się szybko zmienia i tak dalej i dzisiaj można powiedzieć, że ja złorzeczę albo gadam głupoty. No, jakiś czas temu mówiono o różnych rzeczach, które dzisiaj się wydarzają i są naturalne, że są nie, niemożliwe do wyobrażenia. Więc to jest jeden element. Drugi ważny element w tym wszystkim, niższy czynsz. U dewelopera mamy świeży budynek, praktycznie zerowy fundusz remontowy, pięć lat rękojmi również na części wspólne budynku, więc jak tam się coś dzieje na klatkach schodowych i tak dalej, to tym się zajmuje deweloper cały czas, a nie wspólnota mieszkaniowa, która została utworzona. I ten czynsz jest z założenia niższy. Budynek jest wykonany z nowoczesnych materiałów, lepiej ogrzany, lepiej wyizolowany, są tam windy, wszystko spełnia dzisiejsze normy i wszystko gra. Więc mamy niższe koszty ogrzewania, niższe koszty zarządu w takim budynku, niższy ten czynsz, co też powoduje, że czasami mówimy, kurczę, ale na rynku wtórnym kupię mieszkanie o pięćdziesiąt tysięcy tańsze. Co prawda my już wiemy, a Państwo się dowiedzą, że wtedy trzeba wydać dużo więcej na wykończenie tego mieszkania, bo właśnie zanim zaczniemy wykończenie, musimy zrobić rozbiórkę i wyrównanie ścian, co to są dodatkowe, to, to jest właśnie ten remont przed tą wykończeniówką piękną i to jest dopiero coś, co w nas w całej skali wykańcza finansowo i nerwowo, bo jeszcze nam podstawiliśmy sobie kontener, zapłaciliśmy miastu na, za dwa miejsca parkingowe, kontener przyjechał, poszliśmy na górę powiedzieć, że można znosić gruz, schodzimy na dół z pierwszym wiaderkiem, a kontener jest pełny.
Wtedy już remontujemy, a nie wykańczamy. Mhm. Już jest pełny. <laughs> Tak.
Co się stało, nikt nie wie, ale trzeba wywieźć i przywieźć kolejny. No i potem jest zawijany, zapinany na kłódkę i tak dalej. Takie rzeczy się naprawdę dzieją w miastach, no i to nie jest coś niezwykłego, co teraz opowiadam. Niemniej, mamy to mieszkanie wyremontowane z rynku wtórnego, wysoki czynsz i teoretycznie tańsze w zakupie, no bo było tańsze z metra, ale droższe w procesie uzdatniania do życia, jakby to powiedzieć, niż mieszkanie z rynku pierwotnego.
Mhm. Mhm.
No i ta rata teoretycznie tutaj jest troszeczkę wyższa, ale czynsz jest totalnie niższy. Może się okazać naprawdę, że kupią Państwo pięćdziesięciokilkumetrowe mieszkanie od dewelopera z niższym czynszem niż mieszkanie w spółdzielni mieszkaniowej w Łodzi na Widzewie czterdziestometrowe. To nie jest nic niezwykłego. I nagle się okazuje, że ta rata to nie jest cały nasz budżet, który się miesięcznie konsumuje. Bo rata plus czynsz to na rynku pierwotnym może być niżej niż na rynku wtórnym.
No, jak najbardziej. Jeszcze jak wspominałeś o świadectwach charakterystyki energetycznej. My tego nie wiemy, ale są takie głosy, że nie wiadomo jak za te lat dziesięć czy dwadzieścia, kiedy wejdą, kiedy odnowimy te świadectwa, zachowają się rynek ubezpieczeń mieszkania. W tym momencie one są bardzo tanie, no ale może, może tak się okazać, że te mieszkania, które mają odpowiednio niskie indeksy, już nie będą takie tanie.
Tak może być. Przypomnij mi, dwadzieścia minut mieliśmy nagrywać.
Jest dwadzieścia trzy, ale trochę wytniemy.
A, fantastycznie.
No i tak jak na samym końcu, ty o tym wspomniałeś, więc żeby to jeszcze raz wybrzmiało, mieszkanie, które będzie miało odpowiednio niski indeks, może być niewynajmowalnym. Czyli to, że my sobie teraz kupimy mieszkanie i za dziesięć lat kupimy sobie większe, a to będziemy chcieli wynająć, pytanie do kiedy.
Mhm. Tak. To jest zawsze to pytanie, do kiedy będziemy mogli wynajmować, będziemy mogli sprzedawać, albo będziemy musieli je wyremontować, zanim to zrobimy, żeby poprawić mu jego parametry, a czasem to jest niemożliwe, bo mieszkanie też ciągnie parametry z części wspólnych budynków, ścian zewnętrznych, a my sobie nie ogrzejemy, nie ocieplimy tylko naszego małego skrawka całego piętra. To tego się nie zrobi.
No i widzisz, i tutaj jeszcze dochodzimy do takiej jednej rzeczy i to jest zamknięcie tego, co chciałem powiedzieć, bo no przecież możemy podnieść wniosek na zebraniu wspólnoty na, o wyremontowanie i wspólnota może to prawda, przegłosować. Ja rozmawiałem ostatnio z prezesem takiej jednej spółdzielni, który opowiadał, że do niego na zebrania przychodzą te emerytki, każda przychodzi z termosem herbaty i tam jedna podnosi rękę, a reszta się patrzy, jak ona podnosi i robi dokładnie to samo. Tam boisko chcieli zrobić dla dzieciaków, wyremontować.
Przegrali.
Nie, nie ma opcji.
No, to tak jest.
Dzieci hałasują. Lepiej niech robią coś innego. Dziękuję. To tyle, co chciałem powiedzieć.
No też dziękuję. Ciekawe, czy ta kamera jeszcze działa. To do nich pomachamy? A potem do swoich?
I, zrobi- i tutaj zrobimy podkład z Familiady, przez to już na pewno nas wytną ze wszystkiego.
<laughs>
Dobrze.
Nie, potem
Pokrótce to było dwadzieścia kilka minut, a nie godzina, jak zazwyczaj. Zobaczymy, który format się Państwu bardziej przyjmie i spodoba i postaramy się grzecznie nagrywać już regularnie i opowiadać nieśmieszne żarty, które będziemy mogli puszczać w całości, przynajmniej z mojej strony.
trzy miesiące go nie było i już opowiada żarty.
Ale były nieśmieszne. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.